Leszek Ojrzyński, trener Korony Kielce. Panie trenerze, <laughs> brał pan udział w takim meczu kiedyś wcześniej?
Jeśli sięgnę pamięcią, to nie, bo rzadko się zdarza, że w dogrywce drużyna, no tak się złożyło, że nasza drużyna miała dwa rzuty karne i dwóch nie wykorzystaliśmy i była dramaturgia do końca i później jeden z tych niefortunnych strzelców strzela bramkę praktycznie w ostatnich sekundach spotkania i ustala wynik meczu pucharowego. Jesteśmy w następnej rundzie Pucharu Polski. No na pewno jeśli mam się pokusić o podsumowanie, no to dużo, dużo zastrzeżeń mam do chłopaków, bo mieliśmy sprawę załatwić w 90 minut, a nie po dogrywce i całe szczęście, że nie doszło do rzutów karnych, tylko walczyliśmy do końca, byliśmy zdeterminowani i mam nadzieję, że żadnych kontuzji nie będzie po tym spotkaniu, bo też kilku chłopaków narzekało i w końcówce już praktycznie chodzili, ale mam nadzieję, że jakoś wyliżemy rany i się dobrze przygotujemy do ligi.
Czy ten sposób obrony rzutów karnych przez bramkarza gospodarzy, najpierw schodził do jednego słupka, wracał na środek, to mogło jakby pomieszać w głowie Tadkowi i Kierczowi?
Na pewno mogło, bo to jest sposób na bronienie, sposób na wytrącenie z równowagi strzelca i to się udało, bo skutecznie dwa rzuty karne obronił w ten sam róg, podobnie strzelony obronił bramkarz gospodarzy, no ale tak jak mówimy, to już jest historia i dobrze, że cisnęliśmy i zdobyliśmy bramkę na 2-1.
Dzięki.
Dobra, dzięki.
No zawsze coś w życiu przychodzi po raz pierwszy.
Powiedz, jak podchodziłeś do rzutu karnego, bramkarz stał z twojej prawej strony, prawie przy słupku, tak? To mocno cię zmyliło, czy nie?
Czy wiadomo, no jakieś niestandardowe zachowanie bramkarza, zresztą doświadczonego, ale nie rozmyślałem nad tym. Podszedłem do karnego, miałem uderzyć w róg, który na treningach strzelałem i miałem jeden z opracowanych takich rzutów karnych. Jest ich jeszcze kilka, ale wybrałem akurat ten sposób. No, bramkarz przechytrzył mnie i poszedł w ciemno w ten róg i wybronił. No niestety. Szkoda, ale brawo, brawo, że drużyna walczyła do końca i Tadziu w ostatniej minucie strzelił bramkę.
Jak ogólnie ocenisz ten mecz? Bo trener oczywiście był zadowolony z końcowego wyniku, ale z drugiej strony troszkę niezadowolony, bo miało być w 90.
No takie mieliśmy założenia przede wszystkim, żeby wygrać ten mecz. To była podstawa w 90 minutach, żeby jak najmniej sił tracić, bo wiadomo, za tydzień gramy już ligę i te siły trzeba oszczędzać. Niestety troszkę dekoncentracji, troszkę daliśmy się zepchnąć do defensywy, daliśmy rzut karny w ostatnich minutach meczu w regulaminowym czasie i Elbląg wyrównał, no ale chwała drużynie za to, że walczyła do końca i jednak ten awans wydarła.
Tadas Kijanskas, Tadek tak z piekła do nieba, tak? Bo najpierw co, niestrzelony rzut karny. Często podchodzisz w ogóle do rzutów karnych i często ci się udaje nie trafić, nie strzelić?
Ja powiem tak, <clears throat> że wcześniej w zespole litewskim strzelałem zawsze karny i no, zawsze strzelałem, nie, ale wiadomo, że czasami zdarzy się, że nie strzelisz, nie.
Ale cieszę podwójnie, że w ostatniej minucie strzeliłem tak zwycięskiego golu i bramkę i nie trzeba było czekać na tę loterię na karnych, bo to podwójna presja na nas by była. To cieszy to.
Ale ciężki, dziwny mecz, prawda? Bo dogrywka, najpierw stracona bramka prawie w 90 minucie, my strzelamy w 45, później dwa karne dla nas. No takie niespotykane spotkanie.
No, <clears throat> dużo wydarzyło się w tym meczu, bardzo dużo i no powiem tak, zawsze te pucharowe mecze grają się z tymi zespołami z niższych ligów bardzo, bardzo trudno, bo wiadomo i podróż nie była taka łatwa, nie? My jechaliśmy 10 godzin, <clears throat> ale nie ma co narzekać na to, ale wiadomo, że to na zespół trochę wpływa. A w drugiej, pierwsza połówka bardzo, bardzo nieźle zagraliśmy, jak zakładaliśmy, strzeliliśmy, to taka bramka do szatni i mieliśmy w drugiej połówce jeszcze strzelić według planu jeszcze druga bramka i tak skończyć ten mecz. Niestety nie udało się nam wykorzystać tego i wiadomo, w końcu straciliśmy taka bramka po rzutu karny też. I dogrywka, w dogrywce też strzeliliśmy, ale spalony był, nie był, nie wiem. No i coraz, coraz nerwowo było pod koniec. No ale na pewno sędzia podyktował te karne, wszystko było, nie? I te karne. Niestety nie udało się nam strzelić i ni Krzysiu, ni ja nie strzelił, ale jak mówię, no to pucharowy mecz jest bardzo trudny.
Ale dobry bramkarz chyba, prawda? Grał w Olimpii.
Bramkarz, powiem tak, że trochę zaskoczył swoim zachowaniem, nie? Bo stał w jednym czy w drugim rogu i no trochę może tak wybił z tego takiego rytmu, nie? Jak zawsze strzelasz, to bramkarz stoi po środku bramki, nie? Ale już wiedziałem przed uderzeniem, że będę strzelać w ten róg. Obronił, brawo dla jego. Przybiłem piątkę po meczu i powiedziałem, że dobrze zachował się, nie?
Super, dzięki.